Cześć, tu Ola. Zobacz, to są zbiory z naszego ostatniego grzybobrania. Imponujące, prawda? Kilka dni temu wybraliśmy się z całą rodziną do lasu na grzyby. Było dużo śmiechu i zabawy. Zaczęło się od tego, że tato powiedział, że grzyby najlepiej rosną po deszczu. Dodatkowo podobno trzeba patrzeć na księżyc. Bardzo mnie to zdziwiło. Tato, przecież grzyby nie rosną na księżycu, tylko w lesie, stwierdziłam. Oczywiście, odpowiedział tato, ale podobno najwięcej można ich znaleźć od nowiu do pełni. Wtedy księżyc rośnie, podobnie jak grzyby. Hmm, ciekawe. Wstaliśmy bardzo wcześnie rano i już o świcie byliśmy w lesie. Jacek nie bardzo chciał tak wcześnie jechać, ale mama powiedziała, że im wcześniej, tym lepiej. Dlaczego? Czy grzyby nam się schowają, kiedy pojedziemy później? Zapytał Jacek. Oczywiście, że nie, odpowiedziała mama. Ale o tej porze roku, czyli jesienią, w lasach jest zarówno dużo grzybów, jak i grzybiarzy. Dlatego, kiedy pojedziemy wcześniej, jest szansa, że nazbieramy więcej grzybów, bo będziemy pierwsi w lesie. Jacek już się nie opierał i szybko się przygotował do wyprawy do lasu. W samochodzie tato opowiedział nam historię o krasnoludkach. Podobno mieszkają one w lesie i pilnują leśnego porządku. Kiedy się ich tylko poprosi, pomagają znaleźć najdorodniejsze grzyby. Postanowiłam, że rozglądnę się i poszukam przede wszystkim krasnoludków. Tak też zrobiłam. Jak tylko wysiedliśmy z samochodu, wzięłam mój koszyczek i zaczęłam się pilnie rozglądać. Zatrzymaliśmy się na małym leśnym parkingu. Było tam kilka drewnianych stołów, a pod nimi pełno, nie, nie grzybów, pełno śmieci, plastikowych butelek, papierków, puszek i opakowań po produktach spożywczych.
Natychmiast zabrałam się do ich sprzątania. Na szczęście miałam gumowe rękawiczki i oczywiście koszyk na grzyby. Pod kolejnym stołem góra śmieci była jeszcze większa. Och nie! Wykrzyknęłam. Jak można tak śmiecić w lesie? No właśnie! Usłyszałam smutny głos dobiegający spod stołu. Zaniepokoiłam się i zdziwiłam jednocześnie. Kto to? Zapytałam. To ja, Maciej. Usłyszałam cichy głos nadal dobiegający zza sterty śmieci. Maciej? Zapytałam równie cicho. I wtedy go zobaczyłam. Prawdziwego krasnoludka. Miał na sobie zielony kubraczek i czerwoną czapeczkę, dokładnie tak, jak opowiadał nam tato. Cała moja rodzina zamarła. Czyżby te opowieści o leśnych skrzatach były prawdziwe? Nie bójcie się mnie, roześmiał się Maciej. Nie wszystkim się pokazuję. Mogą mnie tylko zobaczyć osoby o wspaniałych sercach, które dbają o przyrodę. Dokładnie tak jak wy. Odetchnęliśmy z ulgą i przywitaliśmy się z Maciejem. Krasnal popatrzył ze smutkiem na rozrzucone śmieci i powiedział: Zobaczcie, te szklane butelki mogą spowodować pożar lasu. Plastikowe naczynia z resztkami jedzenia są natomiast bardzo niebezpieczne dla zwierząt. Butelki i puszki mogą stanowić śmiertelną pułapkę dla owadów, płazów i gadów, które często nie mogą się z nich wydostać. Podobne zagrożenie stwarzają pozostawione po posiłku torebki plastikowe i folie aluminiowe. Dodatkowo plastyk rozkłada się bardzo, bardzo długo. Śmieci powodują skażenie wody oraz gleby. Dlatego bardzo Wam dziękuję, że zaczęliście sprzątać to miejsce. Tak, wiemy, że śmieci w lesie są bardzo niebezpieczne dla całego środowiska przyrodniczego. Dlatego zawsze nosimy ze sobą worki na śmieci oraz gumowe rękawiczki, odpowiedziała mama.
Szybko wysprzątaliśmy cały leśny parking. Ja wyzbierałam wszystkie szklane butelki oraz metalowe puszki. Jacek pozbierał plastikowe butelki, a rodzice pozostałe śmieci. Worki ze śmieciami włożyliśmy do bagażnika samochodu, a później wyrzuciliśmy je do odpowiednich pojemników. Jeszcze raz dziękuję za pomoc w sprzątaniu lasu, powiedział Maciej. W nagrodę zaprowadzę was do miejsca, gdzie rosną naprawdę doskonałe borowiki. Chodźcie ze mną. Super! Wykrzyknęliśmy i ruszyliśmy za krasnoludkiem. Och, zobaczcie, jakie piękne grzyby! Zawołał nagle Jacek, wskazując na czerwone kapelusze w białe kropeczki dumnie stojące na ściółce leśnej. Och, to najpiękniejsze grzyby świata! Z pewnością będą bardzo smaczne, dodał Jacek i już się schylił, by zerwać największego z nich. Stój! Wykrzyknął Maciej. Czy nie wiesz, że to jest trujący grzyb? Jak to? Zdziwił się Jacek. Co to znaczy trujący? O tym dowiecie się już z następnej części bajki. Jeżeli spodobał się Wam ten film, proszę o dużego lajka i o zasubskrybowanie mojego kanału. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia już wkrótce. Pa, pa!